Na tydzień przed uroczystością Narodzenia Pańskiego Słowo Boże prowadzi nas przez najpierw rodowód Jezusa Chrystusa, a następnie przez zapowiedź z księgi proroka Jeremiasza mówiącą o tym, że Mesjasz będzie potomkiem Dawida. Dochodzimy do momentu, w którym zapoznajemy się, jak to było z narodzeniem Jezusa Chrystusa. Jak to było z tym, że Józef w końcu odważył się pokonać no, wszelkie ludzkie obawy, wszelki ludzki strach, zaufać Panu Bogu, wziąć do siebie Maryję, swoją małżonkę, a jednocześnie też przez to zapewnić Jezusowi to właśnie prawne pochodzenie z rodu Dawida. Bo jako prawny opiekun Jezusa Chrystusa zapewnił mu też jakby ciągłość tej dynastii Dawidowej. Widzimy Józefa, który jest miotany różnymi obawami, obawie, obawami czysto ludzkimi i doskonale rozumiemy jego sytuację. Choć wydaje nam się, że święci to są tacy herosi, którzy nie mają żadnych problemów, żadnych obaw, to widzimy w, po, w osobie Józefa, jak wiele lęków jest w jego sercu, jak wiele jest obaw, czy aby na pewno rozpoznaje wolę Bożą. I tak jest też w naszym życiu. Bardzo często możemy mieć obawy, czy na pewno dobrze rozpoznajemy wolę Bożą, czy na pewno żyjemy zgodnie z tym, co dla nas przewidział Bóg. I choć czasami wydaje nam się, że ścieżka, którą idziemy albo w którą wkraczamy, jest tak kręta i zawiła, że niemożliwe jest, żeby Bóg tak nas prowadził, to jednak po czasie dostrzegamy, że w tym wszystkim była ręka Boża, że w tym wszystkim Bóg ma swój plan i chce nas też doprowadzić do swojej bliskości, do bycia z Nim. Józef za zaufanie Panu Bogu został nagrodzony najpiękniejszą nagrodą, jaką człowiek może sobie wyobrazić. Mógł opiekować się Synem Bożym Jezusem Chrystusem. Mógł wpatrywać się już tu na ziemi w osobę Jezusa Chrystusa jako człowieka. Mógł nazywać się Jego Ojcem. W jednej z antyfon adwentowych maryjnych śpiewamy, że Tyś sama wykarmiła swego Zbawiciela, swego Stworzyciela. Mówimy to o Matce Bożej. Tak samo święty Józef, kiedy opiekował się Jezusem, opiekował się swoim Zbawicielem, opiekował się tym, który wcześniej jako Bóg z miłości powołał go do istnienia.
Prośmy dziś przez wstawiennictwo świętego Józefa o odwagę w zaufaniu Panu Bogu, bo Pan Bóg wielkich rzeczy dokonuje również w naszym życiu. Pan Bóg również nas prowadzi do siebie właśnie przez te piękne, choć często kręte i dla nas niezrozumiałe drogi. Niech opieka świętego Józefa i Najświętszej Maryi Panny, ich modlitwa i wstawiennictwo towarzyszą nam w tym ostatnim tygodniu przed świętami Bożego Narodzenia. Byśmy wśród tych wszystkich zabiegań, gwarów, przygotowań zawsze mieli oczy wpatrzone w Boga i w Jezusa Chrystusa, który ma się narodzić wśród nas. By Słowo wcielone zamieszkało prawdziwie wśród nas, zamieszkało prawdziwie w naszych sercach. Trwajmy dalej w tym czuwaniu wraz ze świętą rodziną na powtórne przyjście Zbawiciela.